Co znaczy tytuł?
Tango Muerte, czyli tango śmierć. Um,
Jak to nawiązuje do waszej sztuki?
no w sumie <laughs> głównym motywem naszej sztuki jest śmierć, jest zabójstwo. I mimo tego, że tam się dużo dzieje, jest dużo jakichś emocji, dużo różnych motywów, tam miłość, zazdrość, jakaś tradycja, religia, obyczaje, no to w sumie wszystko sprowadza się, cicho, do, do śmierci. Po prostu chodzi o to, że, że nieważne jakbyśmy jakoś tą śmierć pokazali, ona zawsze będzie po prostu śmiercią. Nieważne jakbyśmy do tego podeszli, to zawsze będzie taka sama zbrodnia.
Dobra. To wasza sztuka jest wzbogacona choreografią tanga. E, czy to nie było trudne zadanie dla e, waszych aktorów?
To było trudne zadanie, no nie będziemy to ukrywać, yy, bo próby mieliśmy, jeszcze mieliśmy taki moment, że na początku nie chcieliśmy tego robić, tego tańca, znaczy były takie wahania, bo dwa, tak naprawdę zaczęliśmy to robić dwa tygodnie temu, więc to mamy, no, do, dosyć mało czasu mieliśmy, ale tak naprawdę no, nasza sztuka dzieje się w Argentynie, małe miasteczko, Yy, mamy tutaj miłość, namiętność, zazdrość i to dla mnie to się samo nasuwa. Taki, takie tango, takie, taki taniec, który, no, przez który naprawdę łatwo wyrazić emocje.
I myślę, że to jest takie wygodne, bo jedna drugą trochę kontroluje, trochę dodaje pomysłów, a z drugiej strony w sumie to jest trochę wada. To była trochę wada przez pewien czas, bo obie z Nikolą troszkę zwalałyśmy na siebie nawzajem odpowiedzialność za sztukę i w ogóle przez pewien czas nie robiłyśmy prób, bo to było tak, że ja Nikola zrobi, nie Zuzia zrobi. <laughs>
A czy przez to, że jednocześnie jesteście reżyserkami, jeszcze gracie w spektaklu, nie jest wam trudniej? Nie macie jakieś, jak godzicie swoją wizję e, jako reżyserów z pomysłami na swoją grę aktorską i tak dalej, i tak dalej?
To jest w sumie pomocne przy byciu reżyserem granie w sztuce. No, a bycie samym reżyserem jest, szczerze mówiąc, trochę nudne. <laughs>
O. To teraz zapytamy kolegę, żeby nie siedział tak <laughs> samotnie i niezauważony. To powiedz nam, co sądzisz o swoich reżyserkach, o kobietach, które trochę cię przestawiają z kąta w kąt, mówią, jak masz grać, dyktują ci warunki.
No, współpraca była ciężka. Mam nadzieję, że owocna. E, No, ale naprawdę ciężko jest tak być zarządzanym przez kobiety. I ciężko mi się było do tego przyzwyczaić, dlatego czasem mi się nie udawało. Słyszał pan najnowsze nowiny?
O co chodzi?
No nie, cały Kasanoriusz huczy od plotek, a pan niczego nie słyszał?
Jakich plotek?
Klasa druga D w piątek o siedemnastej trzydzieści wystawia sztukę Tango Muerte.
Karamba!